W najbliższą sobotę, 2 kwietnia o godzinie 17 odbędzie się niezwykły mecz piłkarski pomiędzy KS-em Sandbus Kutno a Stowarzyszeniem Integracja. Mecz charytatywny odbędzie się po zakończeniu ligowego pojedynku KS-u Sandbus Kutno z Górnikiem Łęczyca.
Mecz charytatywny, który organizuje Stowarzyszenie Integracja Krośniewice wspólnie z klubem sportowym z Kutna, jest dla pana Edwarda Książka, wieloletniego radnego Rady Miejskiej w Kutnie, który jest poważnie chory i potrzebuje naszej pomocy. Stąd pomysł, żeby w taki sportowy sposób wesprzeć chorego. Uważam, że pomaganie, robienie dobrych rzeczy nie ma granic, więc nie ma to znaczenia, gdzie mieszkamy, bo razem możemy naprawdę zrobić coś dobrego. Czy to będzie mieszkaniec gminy Krośniewice, czy mieszkaniec gminy Kutno. Jeżeli jest taka potrzeba, ktoś jest w pomocy, potrzebuje naszej pomocy, naszego wsparcia, zawsze jesteśmy otwarci na to, żeby pomagać innym.
Nie zabraknie różnego rodzaju atrakcji. Będą m.in. konkursy z nagrodami rzeczowymi, kiełbaska z grilla, popcorn i wata cukrowa.
Atrakcją będzie na pewno sam mecz, w którym wystąpią zawodnicy KS Sandbus Kutno, wystąpią juniorzy, a także lista zaproszonych gości, których tutaj już wiemy, że prawdopodobnie wystąpi pan Jacek Sikora, pan prezydent Zbigniew Wdowiak, pan poseł Dunin. Być może pojawi się też kilku zawodników związanych chociażby z miastem Kutna, bo mamy informację, że chociażby Rafał Jankowski z obecnie grający w Legionowie zainteresowany przybyciem, Rafał Kubiak, który no wiadomo swego czasu grał chociażby w Widzewie Łódź.
Podczas meczu Stowarzyszenie Integracja z Krośniewic będzie sprzedawało cegiełki, z których dochód również zostanie przekazany na leczenie radnego Edwarda Książka.
Kilku zawodników też wpadło na pewien pomysł, żeby wspomóc finansowo jak gdyby tą całą akcję, żeby wystawić na licytację koszulki kilku klubów. Będzie można kupić koszulkę chociażby Polfarmexu z podpisami koszykarzy, którzy też się włączyli jak gdyby w tą akcję. Będzie również do nabycia koszulka piłkarzy KS Sandbus Kutno, koszulka z autografami piłkarzy łódzkiego Widzewa oraz będzie koszulka z podpisem młodzieżowego reprezentanta Polski Bartka Pawłowskiego, który obecnie jest zawodnikiem Korony Kielce. I te informacje będą też upublicznione na portalach społecznościowych. I licytacja będzie trwała do końca przyszłego tygodnia i wiadomo, że osoba, która zlicytuje koszulkę, będzie miała potem ją wręczoną, a wszystkie pieniążki będą przeznaczone na leczenie dla pana Edzia Książka.
Honorowy patronat nad wydarzeniem objął prezydent Kutna Zbigniew Burzyński oraz poseł na Sejm RP Paweł Bejda.
Sponsorami wydarzenia są cukiernia i piekarnia Tadeo Drozdowscy, Biuromax, EKU24, Cyberkultura i MediaMarkt. Oczywiście firmom dziękujemy za pomoc w organizacji tego jakże szczytnego wydarzenia.